Mogłybyśmy zostać testerkami wierności.
Podoba mi się to.
Nie pytałam jak, kto pyta wciąż niewiele wie. Ufałam tak, już teraz wiem, nie znałam cię jak wolny ptak. Na cztery strony świata, lecz nie pierwszy raz.
Właśnie dlatego jestem wierny.
Za rozwodu z orzeczeniem o winie. Ty, ty go uwiedziesz. Z rozkoszą.
O, nie podniosę głosu, nie zobaczysz łez, kiedy do mnie przez pomyłkę szepniesz imię jej. Dam ci dobrą radę, zdrady ukryć chcesz. Najpierw lepiej kłamać naucz.
trzydzieści dziewięć procent mężczyzn zdradza, a kobiet o dziesięć procent mniej.
Wspominałem o tym w swojej broszurze pod tytułem Zdradź ją, zanim ona zdradzi ciebie.
Już nigdy więcej.
Boję się,
Zamknęłam serce, żadnych wspomnień i żadnych twoich słów.
że się zakochałam.
Tylko dreszcze.